Ze mną trener naszej drużyny. Trenerze, jesteśmy na świeżo po dzisiejszej porażce. Co może trener w skrócie powiedzieć o tym spotkaniu?
No przede wszystkim po tym meczu jesteśmy bardzo źli na samych siebie. Ja uważam, że nie weszliśmy w ten mecz dobrze, nie byliśmy do niego przygotowani mentalnie, tak jakbym ja tego oczekiwał i uważam, że we wcześniejszych meczach wyglądaliśmy dużo lepiej, jeżeli chodzi o właśnie takie przygotowanie mentalne do meczu. Tutaj nam tego zabrakło. Jeszcze bramka na samym początku nas też pewnie jakoś bardziej uspokoiła, przynajmniej w moim odczuciu. Tak mówię na gorąco, po czym tak naprawdę całkowicie przestaliśmy grać bez piłki. Z piłką przy nodze jeszcze próbowaliśmy ofensywnie gdzieś tam atak pozycyjny budować, no ale po stracie piłki nas praktycznie dzisiaj nie było. Przeciwnik wygrywał wszystkie takie sytuacje, przejścia do ataku szybkiego były bardzo groźne po stronie przeciwnika i na tym budował sobie przewagę. No i o tym co świadczy chyba to właśnie dwa rzuty karne, które były zagwizdane dla Znicza. Także tutaj pokazuje to, że byliśmy w którymś momencie albo źle ustawieni, albo lekko spóźnieni. Uważam, że pierwszy rzut karny zupełnie niepotrzebny, bo piłka była z boku pola karnego. Według mnie mało groźna sytuacja. A drugi rzut karny ciężko ocenić tak w 100%, ale miał sędzia pretekst, żeby go zagwizdać i była podyktowana druga jedenastka. Także ciężko jest wygrać mecz, w którym ma się dwa rzuty karne przeciwko sobie, które no trzeba powiedzieć, że były. No i nie ukrywajmy tutaj jakoś też nie, na pewno nie mamy tutaj żadnych pretensji do sędziowania, bo uważam, że sędzia dzisiaj gwizdał to, co było na boisku. Mam tu taki niedosyt spory, jeżeli chodzi o przebieg meczu, o sytuację, po pierwsze o reakcję po pierwszym golu dla nas, że nie pozwoliliśmy sobie wciągnąć przeciwnika i żebyśmy my tak nie grali, jak grał przeciwnik, czyli żeby się tutaj nam trochę otworzył i żebyśmy mieli więcej miejsca za jego plecami. No i drugą, wydaje mi się, że takim ważnym punktem była poprzeczka, którą mieliśmy przy stanie 1-1, gdzie Wojcinowicz, no zabrakło trochę szczęścia, może jak drugi raz byśmy wyszli na prowadzenie, to byśmy już trochę inaczej rozegrali ten mecz. Także no przede wszystkim dzisiaj, nie ukrywajmy, no, nasza słaba gra, przegrana na własne życzenie. Trochę nam to skomplikowało sytuację w tabeli. Zrobiło się tak Że zostało te 6 drużyn bodajże pod tak już trochę głębiej, no i to się pewnie rozegra pomiędzy tymi 6 drużynami.
Wracając jeszcze tak do początku spotkania, czy myśli trener, że ten pierwszy karny tak was wybił z rytmu? Wydaje mi się, że po tej w zasadzie każdy mecz w tej rundzie, jaki zaczynamy, to zaczynamy bardzo dobrze. Dzisiaj udało nam się to zaakcentować bramką już w 6. minucie. Czy właśnie ten karny mógł spowodować, że wybiło nas to z takiego rytmu?
Że rzut karny dla...
Tak, dla Znicza, tak.
Znaczy ja uważam, że ten rzut karny nie, wybiło nas z rytmu bramka, którą zdobyliśmy, którą po prostu, no mimo tego, że każdy się z niej cieszył, uważam, że ją za...
Bramka.
Po pierwsze, graliśmy z drużyną, która była pod nami w tabeli, czyli gdzieś tam w głowach pewnie się już graliśmy u siebie, gdzieś tam w głowach się bardziej się przewijało częściej, że zwyciężymy ten mecz i jakoś tam każdy gdzieś sobie te punkty pewnie w myślach księgował. Jeszcze zdobyła się bramka na samym początku, to też tak trochę uspokaja. No i według mnie to był główny powód, dla którego zaraz dostaliśmy rzut karny, bo tam naprawdę prosiliśmy się o ten rzut karny i znaczy o sytuację dla przeciwnika, że my się prosili, z tego był rzut karny, no i według mnie wtedy się zaczęło nam wszystko gdzieś tam sypać, także to chyba... A czy powiedzmy sobie szczerze, no, według mnie to chyba od początku nie weszliśmy w ten mecz tak, jak powinniśmy wejść. Pomimo tego, że prowadziliśmy, najpierw była groźna sytuacja Haweza ze strzałem, później była ładnie rozegrana akcja, no bo naprawdę trzeba przyznać, że tą bramkę, którą zdobyliśmy, to ładnie to zostało rozegrane i bramka naprawdę mogła się podobać, ale to mimo wszystko od samego początku mój zespół dzisiaj nie wyglądał dobrze, jeżeli chodzi o reakcję na to, co się dzieje na boisku, jak nie mamy piłki.
A jest w stanie trener wymienić chociaż jednego zawodnika, który pozytywnie dzisiaj trenera zaskoczył pośród tej gry takiej, no nie na naszym poziomie, nie przystała nam ta gra dzisiejsza, ale ktoś, taki jasny punkcik w dzisiejszym spotkaniu.
Wydaje, przynajmniej w moim odczuciu, tak ja, patrząc od tyłu, to Zmorzyński grał niezłe zawody, tak uważam. Uważam, że niezłe zawody zagrał na pewno Hawes i wydaje mi się, że Kitliński do momentu, w którym był na boisku, to tak samo wyglądał tak, można powiedzieć, jak ja bym tego sobie od nich życzył, oczekiwał, bo to były takie niezłe zawody w ich wykonaniu. Pozostali zawodnicy uważam, że no chyba przede wszystkim pokazali nam już w wielu meczach, że są w stanie dać jeszcze więcej zespołowi, także Nie chciałbym też tu tak jakoś wyróżniać, bo gramy razem i razem wygrywamy i się później cieszymy, razem przegrywamy, ale no, jako trener muszę wymagać od niektórych zawodników trochę więcej, bo pokazali mi już w kilku meczach, że potrafią dać więcej, także sami sobie zawiesili poprzeczkę dość wysoko.
Oczywiście też życzylibyśmy sobie więcej takiej współpracy jak przy bramce właśnie Hawesa i Kitlińskiego, bo to w zasadzie Hawes wykreował, Kitliński skończył i można powiedzieć, że takich akcji nam potrzeba więcej. Na zakończenie no, wchodzimy w okres świąteczny no, nieco przygnębieni, ale już za tydzień gramy z Olimpią, czyli w zasadzie, tak jak to trener wcześniej wspomniał, kolejna z tych sześciu drużyn, wokół których ta gra o utrzymanie się toczy najbardziej. Czy już trener coś może przedstawić przed tym spotkaniem, coś, jakieś zdanie na temat rywala?
Chyba jeszcze zbyt wcześnie, no, musimy się lepiej przygotować, także nie chcę tutaj rzucać jakichś tutaj rzeczy, nad którymi będziemy jeszcze pracowali i zbyt pochopnie. No ale wydaje mi się, że czeka nas bardzo podobny mecz i który mamy już nauczkę, że jeżeli w jakimś stopniu zlekceważymy przeciwnika, to tutaj na pewno w tej lidze każdy błąd kosztuje utratę bramki, także przede wszystkim mówiąc o przyszłym meczu, musimy wyciągnąć takie wnioski, że musimy być bardziej zespołem, który ogranicza błędy do minimum i bardziej gra w futbol czasem, w cudzysłowie mówiąc, prostszy, a skuteczny niż dzisiaj. Wydaje mi się, że w wielu akcjach żeśmy trochę przekombinowywali i z tego dwoma podaniami przeciwnik potrafił już się dostać pod naszą bramkę i to było dla nas największym problemem. We wcześniejszych meczach nie graliśmy tak kolorowo, a było to skuteczne, także ja wolę tamtą piłkę niż tą kolorową.
Dziękuję trenerowi za rozmowę.
Dziękuję. Wesołych świąt życzę wszystkim.